Bardzo bym chciał serdecznie zaprosić za pośrednictwem właśnie tutaj naszych mediów na piękne uroczystości w naszym tutaj miejscu kultu religijnego Golgota Lulewice na piętnastego sierpnia, Święto Maryjnego. Bieg pamięci, który ma na uwadze utrwalenie pamięci naszej Golgoty, przesłanie Krzyża Świętego, czym właśnie Golgota dla ludzi jest. Przy naszej Golgocie mamy piękną pamiątkę historyczną, pomnik narodowy, który po prostu do, dotyczy takich Golgoty dzisiejszych czasów, Oświęcimia, również Golgoty Wschodu, to jest y, Sybiru, Wołynia, ale również ten bieg, również y, te uroczystości nazywają niektórzy papieski bieg. To też dotyczy Ojca Świętego naszego, który po prostu tu jest bardzo żywa pamiątka po Ojcu Świętym w naszej miejscowości. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam na, na takie uroczystości na piętnastego sierpnia, godzina czternasta.